Wśród kilkudziesięciu osób udekorowanych jedenastego kwietnia w Ottawie przez gubernator Michaëlle Jean Orderem Kanady był również doktor Zbigniew Kabata, naukowiec od czterdziestu lat pracujący w stacji biologicznej w Nanaimo w Kolumbii Brytyjskiej. Po doktor Mary Majce, uhonorowanej Orderem Kanady ubiegłej jesieni za wieloletnią działalność na rzecz ochrony przyrody i zabytków w prowincji New Brunswick, doktor Kabata jest kolejną osobą polskiego pochodzenia, której nadano to najwyższe odznaczenie kanadyjskie.
Zbigniew Kabata is an internationally renowned authority on the biology of marine parasites and was the long-standing head of parasitology research at the Pacific Biological Station in Nanaimo. His groundbreaking research, spanning over five decades, has greatly improved our understanding of marine ecology and has had a significant worldwide impact on the management of commercial fisheries. Undeterred by retirement, he actively pursues his research and remains an eminent authority in this important field of biological study. Doctor Kabata.
Swą pracę naukową, docenioną Orderem Kanady, doktor Kabata rozpoczął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w wieku trzydziestu jeden lat w Aberdeen w Szkocji, gdzie po ukończeniu studiów na tamtejszym uniwersytecie zorganizował i prowadził pracownię parazytologii ryb morskich. Ta dziedzina była i jest jego specjalnością, w niej się doktoryzował i odnosił sukcesy, które wyniosły go na szczyt światowej nauki. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku kanadyjscy koledzy naukowcy zaproponowali mu tak znakomite warunki pracy w Pacific Biological Station w Nanaimo, że nie sposób było odmówić. Od następnego roku doktor Kabata objął kierownictwo pracowni parazytologii, a w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty osiemdziesiąt jeden kierował Wydziałem Rybactwa Morskiego obejmującego wszystkie wody kanadyjskiego Pacyfiku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku nadano mu tytuł profesora na Uniwersytecie Simona Frasera w Burnaby w Kolumbii Brytyjskiej. Jest członkiem towarzystw naukowych w siedmiu krajach i laureatem nagród za pracę naukową. Na ten dorobek stawiający doktora Kabatę w rzędzie najwybitniejszych współczesnych uczonych, parazytologów, składają się między innymi sto pięćdziesiąt trzy prace naukowe w trzech językach, w piętnastu krajach, w czterdziestu jeden czasopismach. Jego najważniejszym dziełem jest wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Londynie monografia z jego własnymi ilustracjami pod tytułem Parasitic Copepoda of British Fishes, będąca odtąd obowiązkowym podręcznikiem dla studentów. Nazwisko profesora Kabaty przeszło już do nieśmiertelności. Naukowcy w kilku krajach nadali szesnastu opisywanym przez niego widłonogom nazwy zawierające jego nazwisko. To wyróżnienie jest chyba najbardziej cenne w świecie nauki. Spoglądając na zdjęcie doktora Kabaty, Polacy z łatwością rozpoznają prezentowaną przez niego komandorię Orderu Polonia Restituta oraz szereg polskich medali wojskowych. Podkreślmy, że to za wyjątkowe bohaterstwo w czasie wojny major Zbigniew Kabata odznaczony został Srebrnym Krzyżem Orderu Virtuti Militari, dwukrotnie Krzyżem Walecznych, a także między innymi trzykrotnie Krzyżem Armii Krajowej. O tych zasługach oddanych ojczyźnie podczas dekoracji w Rideau Hall nie wspomniano, ale naszym obowiązkiem jest przybliżyć Państwu także wcześniejszą część życiorysu tego niezwykłego człowieka. Odznaczenia nadane Zbigniewowi Kabacie prowadzą naszą ciekawość w głąb czasu, w okres jego młodości, która przypadła na okrutny czas drugiej wojny światowej. Zbigniew Kabata urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w Jeremiczach w województwie poleskim. Jego ojciec, legionista szóstego Pułku Piechoty Legionów, oficer zawodowy Wojska Polskiego, kapitan, służył w różnych dalekich kresowych garnizonach na obrzeżach drugiej Rzeczpospolitej. Idąc w ślad ojca, dwunastoletni Zbigniew rozpoczął naukę w pierwszym korpusie kadetów marszałka Józefa Piłsudskiego we Lwowie. Po wybuchu wojny Zbyszek wraz z większością z osiemdziesięciu czterech chłopców z jego klasy wzięli udział w walkach w obronie ojczyzny. Do końca wojny jedna trzecia z nich zginęła. Ojciec Zbyszka, któremu udało się zbiec z niemieckiej niewoli, zdołał przenieść rodzinę na zachód od Bugu, pod okupację niemiecką, na Kielecczyznę. Obaj, ojciec i syn, związani byli z konspiracją. Nie jesteśmy w stanie omówić wszystkich ważnych wydarzeń, jakie miały miejsce w czasie kilku lat walk Zbyszka Kabaty w szeregach Armii Krajowej w Lasach Świętokrzyskich. Podczas służby w oddziale tak zwanych Jędrusiów uczestniczył w wielu głośnych, brawurowych akcjach, między innymi w uderzeniach na hitlerowskie więzienia w celu uwolnienia aresztowanych. Wyjątkowo odważną, indywidualną akcją Zbyszka było wykonanie wyroku śmierci wydanego przez sąd Polski Podziemnej na agencie Gestapo. Zadanie wykonał w Sandomierzu podczas przerwy w meczu piłkarskim na stadionie pełnym Niemców. Bobo, taki był pseudonim Zbigniewa Kabaty, wyróżniał się wielką odwagą i poświęceniem. W partyzantce walczył w niemal wszystkich akcjach bojowych Jędrusiów, a później drugiego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej, likwidując wielu Niemców. W walkach tych stracił jednak sporo przyjaciół. Do dziś nosi na palcu pierścień, który należał do jego najlepszego przyjaciela, który poległ w jednej z walk. Obdarzony talentem literackim, swe przeżycia Zbigniew opisywał w opowiadaniach i wierszach. Strata towarzyszy broni stanowi nadal niezabliźnioną ranę.
W swych wzruszających wierszach powraca do okresu walk partyzanckich, starając się wyrazić atmosferę tych dni, bohaterstwo żołnierzy, jak i rozpacz i ból po stracie kolegów. Jego liczne wiersze, pisane jeszcze w czasie okupacji, stały się znanymi wśród żołnierzy Armii Krajowej. Ich zwrotki znajdują się na tablicach honorowych upamiętniających miejsca walk lub na szkołach niosących imię Armii Krajowej. Niektóre z wierszy śpiewano na melodię znanych piosenek, a do najbardziej znanego wiersza Kabaty, Armia Krajowa, muzykę napisał Tadeusz Kaczyński. A wracając do dalszych losów Zbigniewa Kabaty, dodajmy, że po wojnie, zagrożony aresztowaniem przez U B, wraz z dwoma przyjaciółmi Zbigniew odszedł na zachód przez zieloną granicę. Po dotarciu do Włoch podporucznik Zbigniew Kabata został dowódcą plutonu strzeleckiego w pierwszym batalionie Strzelców Karpackich. Później w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Anglii po demobilizacji został zakwalifikowany i odkomendorowany na kurs rybacki w Aberdeen w Szkocji. Przez trzy lata pływał na różnych statkach rybackich, po czym rozpoczął wspomniane już studia na Uniwersytecie w Aberdeen. Przedstawimy Państwu krótką rozmowę z doktorem Zbigniewem Kabatą, którą po uroczystości w Rideau Hall przeprowadził jego wieloletni przyjaciel, wnioskodawca przyznania mu Orderu Kanady, Krzysztof Lubicz-Szydłowski, prezes Koła Armii Krajowej w Toronto, którego doktor Kabata jest członkiem.